Mu chyba nie do końca chodzi o prawdę temu Gonciarzowi w tej historii. Tutaj widać czarno na białym, jak Gonciarz z premedytacją manipuluje. On w swoje interpretacje, które czasem są z kosmosu, wierzy, jakby to była prawda objawiona, nie? Tylko że już nikt mu nie wierzy. Straszliwy manipulant jest z niego. I ja mu to napisałem. Zobacz, nakłamałeś. To on coś tam, no może tak, nie? Uważam, że to jest chory człowiek. To jest naprawdę chory człowiek. Gonciarz jest ofiarą tego, że były cięte i manipulowane screeny. Więc wpadł na genialny pomysł, że będzie ciął i manipulował screenami. Ale wiecie, ale poczekajcie, poczekajcie. Na pewno w Perseuszu 40 będzie więcej dowodów. On sam już nie wie, co gada. Pojebało go. Ja uważam, że on zwariował delikatnie, nie? Tak szybko obstał majteczki, że już po 24 godzinach do mnie zaczął wypisywać, nie? Ja mu napisałem najpierw wytrzeźwiej. Mam nadzieję, że Gonciarz się obudzi, ale szczerze, kompletnie w to nie wierzę. Po rozmowach z nim uważam, że to jest świr. Po tych rozmowach z dwóch ostatnich dni, z wczoraj i z przedwczoraj. To jest takie bagno gonciarzowe, że to tylko, nie wiem, ja nie wiem tak naprawdę, co robić.
W ostatnim odcinku opowiadałam Wam o filmie na Wardęgę, który nagrał Krzysztof Gonciarz. Jeśli go jeszcze nie widziałeś, link znajdziesz w opisie. Zgodnie z przewidywaniami Rewo,
Ale to są mocne strzały. Mi się wydaje, że Wardęga się w chuj odpali na to.
Wardęga faktycznie się odpalił i to dość konkretnie, czego próbkę mogłeś przed chwilą zobaczyć. Przygotowałam dla Ciebie zestawienie najciekawszych i najmocniejszych cytatów z ostatniego live'a Wardęgi, na którym oglądając newsy Gimpera odniósł się do wątków poruszanych przez Gonciarza w jego ostatnim filmie. Cześć, z tej strony Analizka. Robię research, rozkminiam i podaję dalej. Zaczniemy od fragmentu, w którym Wardęga ogólnie wypowiada się o całej sprawie i zastanawia się, skąd tak duża wiara Gonciarza w Anielę.
On nie ma 100% racji. To, co on odwala z Anielą, to no to naprawdę woła o pomstę do nieba. Nie wiem, o co chodzi, czemu on jej tak wierzy, czemu łyka każde jej słowo. Natomiast narracja, że Aniela przespała się z chłopakiem Kasi, kiedy Kasi nie było i Kasia jest winna tego, że jej nie wspierała, no to dla mnie to jest totalnie powalone. Naprawdę to jest totalnie powalone. Są różne środowiska, nie? W innym środowisku to Kasia by podbiła i by no zwyzywała wręcz tą Anielę, a ta Kasia, nie denerwuj się, ale chciałabym troszeczkę, żeby złapać dystansu do tego, nie? I teraz ona, Kasia, jest winna, że nie wspierała tej Anieli. No dla mnie to jest niesamowite. Ta Aniela też zmienia wersję. Najpierw twierdziła, że no, że się odwaliła lipa, bo tam się zabawiała z tym chłopakiem. Po kilku dniach, czy tam po kilku tygodniach już twierdziła, że on ją zmolestował. Wersje się zmieniają.
W kolejnych fragmentach Wardęga odnosi się do tej wypowiedzi Krzysztofa.
Po prostu napisała do niego, że chciałaby z nim pracować.
W sytuacji, kiedy, tutaj cytuję Anielę, że on gdzieś tam wspominał, że po prostu też chciałby potencjalnie kiedyś promować ludzi.
Ja sam uważam, że Aniela to mitomanka, bo nakłamała w kontekście moim, nie? Ona tam nakłamała, że pisała do mnie, bo ja kogoś szukałem. Natomiast te wszystkie moje transmisje są dostępne, można sprawdzić, przeskanować je, dzięki Putek, można je przeskanować, wrzucić w sensie w transkrypcję i posprawdzać słowa.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
I ja nie szukałem na tych pierwszych live'ach po powrocie moich, to ja się zajmowałem fejmem. I ja jedyne co mówiłem, to że nawet nie wiem co będzie z Goats, a co dopiero o zakładaniu nowych twórców. Więc ona to wymyśliła. Gonciarz o tym wie, że ona ściemnia, ale twardo idzie jakby za nią. I ja tego nie rozumiem. Nie rozumiem, dlaczego idzie twardo za nią. No ale cóż.
Wardęga mówi, że w czasie, w którym Aniela do niego napisała, nie wspomniał o możliwości współpracy z influencerami, kierując do Anieli naprawdę mocne słowa i wysnuwając chyba pół żartem, pół serio pewną teorię spiskową.
Wiecie, typiara po prostu nigdy nie dostałem tak słodzącej wiadomości. Że typiara, poddam się cały, mistrzu, pokieruj mój, żeby poddam się w ogóle pod twoje jakieś tam pomysły i tak dalej. A Gonciarz, no ona tylko chciała współpracować, coś tam ten, nie? Nie no, chciała, żeby zrobić z niej influencerkę, no takie dziewczyna. I gdyby ona się jeszcze przyznała, ta dziewczyna. Okej, miałam tak, że chciałam właśnie wejść do tego świata influencerów, napisałam do Wardęgi. Tylko że ona kłamie, ta Aniela, mówiąc, że ja wtedy akurat szukałem. To jest w ogóle, pokazuje, że jest durna. No bo przecież te live'y są, można w nie wejść. Ta wiadomość była jakoś na początku września. Ja dopiero 30 sierpnia jakoś wróciłem do internetu, czy 29. Więc to było kilka live'ów. Ale ona jest na tyle durna, że uznała, że to kłamstwo przejdzie i że ja to odpuszczę. I ja odpuściłem na początku, ale jak ja raz już dodają filmy, no to podejrzewam, że to poleci jakoś dalej. No nie wiem, chyba że ta Aniela jest, że ta Aniela chcąc przeprosić, że odwaliła taką akcję w Kasi, zobaczyła, że Gonciarz dokucza tej Kasi, postanowiła Gonciarza zniszczyć od środka. No nie wiem.
Co ciekawe, okazuje się, że Sylwester napisał o tym Gonciarzowi, ale ten nie wydawał się specjalnie przejęty.
Daję mu kwity, nie? Że ej, zobacz, Aniela cię okłamuje. Ja nigdy na live'ie nie szukałem osób. Ona się zgłosiła sama, bo chciała zostać influencerką. Na tych live'ach ja nie szukałem i tam mu wymieniłem, powiedziałem, w jakim okresie to było i że no wtedy nie ogłaszałem, że szukam influencerek. W ogóle wtedy dostałem tylko od Anieli taką wiadomość w tym okresie.
I daje mu kwity, a on tak, no Aniela twierdzi tak, ty twierdzisz tak. No nie da się dotrzeć do człowieka. Uważam, że to jest psychiczny gość. Po prostu to jest psychiczny gość, gdzieś się zapętlił. Kasia jest potworem całego świata, Kasia zła, Kasia manipuluje, Kasia tnie screeny, a póki co wychodzi, że to on pociął screeny. Jeżeli chodzi oczywiście o ten przypadek Kasi, nie? No bo z tymi innymi dziewczynami ja w to nie wchodziłem głębiej. I nie mam zamiaru wchodzić głębiej w te inne dziewczyny. Wierzę, że Krzysiu miał rację z tymi innymi dziewczynami.
W tym miejscu pojawia nam się wątek cięcia screenów, który Wardęga poruszał na live'ie wielokrotnie.
Najbardziej wiecie, co mnie śmieszy? Że on z Anielą twierdzą, że Kasia cięła screeny, żeby przyjaciele się odwrócili od Anieli. Przecież ta historia wygląda tak. Gdy Kasia gdzieś pojechała, Aniela przyszła do tego chłopaka Kasi, zrobiła mu loda, później zaczęli się masturbować, jedno patrzyło na drugiego, bo tutaj w ogóle też Gonciarz zmanipulował ten fragment, ale żeby się trzymać już jakby dokładności, no to jedno się masturbowało i drugie, nie? Czy tutaj trzeba coś manipulować, żeby ktoś się odwrócił od Anieli? Nie, po prostu pokazujesz te screeny znajomym i każdy normalny powie, o nie chcę mieć koleżanki, że ja jak jadę na wakacje, to ta koleżanka przychodzi i się zabawia z moim facetem, robi mu loda. Nie? Mi się wydaje, że większość z was tutaj na czacie nie chciałby mieć takiej koleżanki, nie? Nie wiem, może niech się kobiety wypowiedzą, ale mi się wydaje, no ja na przykład, jeżeli zmienić płcie, nie? Nie chciałbym mieć kolegi, że ja na przykład idę na trening, on przychodzi i mi robi dobrze mojej dziewczynie, nie? Nie chciałbym. I też bym nie wspierał takiego kolegi, nie? Tak mi się wydaje, że mogłyby mi puścić nerwy. No Kasi nie puściły, ale oni mówią, że ona jest winna.
Sylwester mówi, że Gonciarz robi innemu mężczyźnie to, czego sam doświadczył.
I Gonciarz, który przeszedł, no bo on sporo przeszedł, przez to, że dziewczyny wycinały screeny, coś ze screena wycięły, zmieniły w ogóle kontekst wszystkiego, to sporo przez to przeszedł, nie? I sporo wycierpiał. I teraz robi to samo innemu chłopowi. Wyciął z tej całej historii screena, że typiara robiła, że lizała f***a drugiemu. I że to są niby szachy 5D. Chyba szachy 5D, jak zostać skazanym.
Jest też o słynnych już szachach 5D.
Gonciarz jest ofiarą tego, że były cięte i manipulowane screeny. Więc wpadł na genialny pomysł, że będzie ciął i manipulował screenami. To to jest chyba najgorsze, co mógł zrobić. Bo w tym momencie zestawił się na tym samym poziomie, co te dziewuchy wszystkie. On już chyba nawet to tam postował na Instagramie, nie? Że haha, chcieliśmy zobaczyć, czy Kasia przeprosi, dlatego wycięliśmy, że Aniela robiła loda.
Ja pierdolę, nie? Tylko że już nikt mu nie wierzy.
No i jeszcze ostatni, niezwykle barwny swoją drogą cytat dotyczący cięcia screenów, w którym Sylwester zarzuca Gonciarzowi manipulację.
A pierwsze słyszę o lodzie. No widzisz, bo Gonciarz i Aniela, żeby ułożyć narrację, że Aniela przerwała czynności, wycięli to. Wycięli to z konwersacji, tej, którą pokazywali. No i teraz wyszło i teraz jak to wyszło, to twierdzą, że to były szachy 5D, nie? No okej.
Pozostając jeszcze na chwilę w temacie szachów 5D i manipulacji, którą Wardęga zarzuca Gonciarzowi, mamy kolejny cytat, który Sylwester kończy poruszającym apelem o stronienie od narkotyków.
Twierdząc, że znał całą prawdę od początku i wiedział o tym, że doszło do czegoś więcej, natomiast dość celowo tą informację pominął,
Kumacie, nie? Zobaczcie, kurwa, psychicznego Gonciarza. Pominęliśmy, by zostawić Katarzynie i Kubie możliwość wycofania się i przeproszenia Anieli. Katarzyna miała przeprosić Anielę, nie? Że Gonciarz usunął fragment o tym, że Aniela oblodziła chłopakowi Kasi, bo liczył, że Kasia przeprosi i się wycofa. Ja nawet ciężko mi, widzicie, że tutaj nie wiem, jak to powiedzieć, bo to jest tak pojebane myślenie, że ciężko to ułożyć w logiczne zdanie. Jeśli chodzi o historię Anieli, to znaliśmy całą prawdę od początku. Penetrację oralną jako szczegół wyjątkowo bulwersujący pominęliśmy. No ale to jest bulwersujące na waszą niekorzyść, że Aniela oblodziła i teraz mówi: przeproś mnie, Kasiu, że oblodziłam twojemu facetowi. Powinnaś mnie wspierać.
ponieważ
Chory człowiek, nie? Jest 20, prawie 2000 ludzi na tym streamie. Niech to będzie dla wszystkich lekcja. Nie bierzcie, kurwa, narkotyków, bo was wypierdolą z butów. Bo my już nie rozumiemy, o co tam chodzi. Mi też jest ciężko zrozumieć.
Kolejny fragment to komentarz do tej wypowiedzi Gonciarza, w której twierdzi on, że Wardęga nie jest godny zaufania.
Lekcja z tego jest prosta, on nie jest godny zaufania.
O co w tej dramie chodzi? Mi się wydaje, że już Gonciarz nawet nie wie, nie? Gonciarz dodał film, że Sylwester nie jest godny zaufania. Dzień po tym filmie pisze do mnie i mówi: ej, mogę ci dać fragmenty i żebyś nie puszczał tego nigdzie? Mogę ci dać to? I mi daje, wysyła mi jakieś filmy, nie? Pokazując mi, że jestem godny zaufania. On sam już nie wie, co gada. Pojebało go. Ja uważam, że on zwariował delikatnie, nie? Już się tak zazębił, codziennie dodaje jakieś 30-40 storek o tej Kasi. Tam już są motywy właśnie, kto nie spuścił wody. No na początku to było zabawne, ale no po pewnym czasie to się już robi no takie bardzo dziwne. I tam są już takie tanie zagrywki, czyli na przykład pod ostatnim filmem ma same no 90% negatywnych komentarzy.
Co robi Gonciarz? Wybiera jedyne te pozytywne i wrzuca do siebie na storki, nie? Czyli takie zakrzywianie czasoprzestrzeni. Tam naprawdę uważam, że coś jest nie tak i najgorsze jest to, że on nie słucha własnych widzów. Że oni mu naprawdę piszą mądrze, nie? Merytoryczne te komentarze, nie, że coś tam zamknij się, tylko wypisują mu po 10 zdań w tych komentarzach. Rozkładają mu na czynniki pierwsze, gdzie popełnia błąd, gdzie jest luka w tej historii. Ale nie, on dalej chodzi i Kasia zła, Kasia nie wsparła Anieli.
O komunikacji Wardęgi z Gonciarzem mamy jeszcze jeden ciekawy fragment.
Odnieść do Sylwestra Wardęgi,
Tak, i podoba mi się, że tak szybko obstrał majteczki, że już po 24 godzinach do mnie zaczął wypisywać, nie? I mnie przekonywać do swoich racji. Ja mu napisałem najpierw wytrzeźwiej.
Sylwester, opowiada też historię, która miałaby potwierdzać, nazwijmy to delikatnie, niestandardowy sposób myślenia Gonciarza.
Nie, ale Gonciarz naprawdę on odleciał. Ostatnio mi przesłał jedną rzecz. No i ja tak czytam i mówię okej, nie? W sensie pewną historię. On tam właśnie powiedział, żebym nie pokazywał tej historii, to tam nie będę jej mówił, co to za historia. I nagle mi wysyła, że to dowodzi tego i tego. A ja mówię, kurwa, gdzie niby? Z której strony? Gdzieś to jest napisane, czy to twoja interpretacja? On mówi, no moja interpretacja. Tylko problemem jego jest to, że on w swoje interpretacje, które czasem są z kosmosu, wierzy, jakby to była prawda objawiona, nie? I ja już inaczej trochę patrzę na jego odcinki.
Kolejny wątek dotyczył brudów na Anielę, które podobno dostaje Wardęga.
Sylwek też powiedział mi, że i też mówił na streamie to publicznie, że ludzie przysyłają mu haki na Aniele i brudy na Aniele. Dziwne, bo do mnie nikt nic nie wysłał. Ciekawe czemu, nie?
Wardęga, odpowiadając na to pytanie, wysnuł tezę, że ludzie się boją cokolwiek do niego wysyłać, żeby później nie stać się obiektem ataku Krzysztofa. Zdradził też, że przed wizytą Gonciarza u Stanowskiego początkowo wysłał mu screen wiadomości od Anieli, ale cofnął jej wysłanie.
że ludzie rzekomo wysyłają mu brudy na Anielę i jest zaskoczony, że on sam niczego takiego nie dostał.
No kurwa, dziwne, nie? Czemu ja Gonciarzowi... Wiecie, jaka w ogóle była sytuacja? Ja Gonciarzowi wysłałem ten screen, ale po chwili przed Stanowskim, nie? Ale po chwili albo mu opisałem, albo wysłałem ten screen, ale po chwili tak myślę, kurwa, mu chyba nie do końca chodzi o prawdę temu Gonciarzowi w tej historii. I cofnąłem wysłanie, nie? Czyli mu się powinno wyświetlać, że wiadomość została cofnięta czy coś takiego. I ja się też nie dziwię ludziom, na przykład znajomym, że nie chcą w to wchodzić, bo zauważcie, ja zaatakowałem u Stanowskiego Anielę. Gonciarzowi mówiłem, zastanów się, nie ufaj tej dziewczynie.
On po tym, jak ja to zrobiłem, nagrał w wannie z 10 instastorek o mnie, w parku nagrał z kilka instastorek, nagrał już jeden film, wydaje mi się, że we wcześniejszym też byłem wspomnianym. Więc ty się, kurwa, Gonciarz, dziwisz, że ludzie ci się boją podesłać jakieś rzeczy o Anieli? Dla ciebie Aniela to jest w ogóle królowa, nieomylna i wielka ofiara tego wszystkiego. Natomiast nie, to Aniela oblubiła typowi. To Kasia jest ofiarą w tym wszystkim.
Wardęga opowiedział też nieco więcej o hakach, które dostaje, ale dodaje też, że ma wątpliwości, czy powinien się w ten temat zagłębiać.
Nawet teraz jedna osoba chce się spotkać, żeby mi to dać. Natomiast ja nie wiem, czy ja chcę w to wchodzić głębiej. Czyli kolejne rzeczy chcą mi dać na tą Anielę, ale to jest takie kurwa bagno gonciarzowe, że to tylko... Nie wiem, ja nie wiem tak naprawdę co robić. Nie wiem, czy w to wchodzić, bo to się może źle skończyć. Po prostu.
Kolejny i w sumie poboczny, biorąc pod uwagę wagę sprawy wątek, to temat wiadomości, jaką Wardęga miał przekazać Stanowskiemu.
Sylwester Wardęga, żeby być częścią sytuacji, której nie jest, zadzwonił do Krzysztofa Stanowskiego prywatnymi kanałami, pociągnął za sznurki, że kurczę, tutaj ja, Sylwester Wardęga, proszę, żeby mnie wpuścić na wizję, bo mam ważne info. No i ważnym info okazało się to, że Aniela do niego kiedyś napisała, że chciałaby z nim pracować.
On na przykład nagrał o mnie, że Sylwester napisał do Stanowskiego, że mam jakieś mega mocne info na Gonciarza, mam mega mocne info na Gonciarza, weź mnie połącz, chcę telefonu, nie? Jestem przekonany, że mu nie pokazał Stanowski wiadomości ode mnie. Ja napisałem, czy będą telefony w momencie, kiedy była ogłoszona Aniela, bo chciałem z Anielą to od razu zestawić tą wiadomość, nie? Mieć jej reakcję na żywo, żeby było pokazane te jej kłamstwa. A Gonciarz sobie oczywiście w głowie to wymyślił, nie? Że ja mówiłem do Stanowskiego, dawaj, ja mam kurwa mocne jakieś brudy, mocne info. Pokaż mi dowód, że ja pisałem do Stanowskiego, że mam jakieś mega mocne info, dawaj by do dymy. Gdzie kurwa, gdzie to było? Tylko w głowie Gonciarza. Ale on i tak w najbliższym odcinku Perseusza powie, że to były szachy 5D, bo on chciał sprawdzić reakcję Kasi. I teraz już wie, że Kasia jest potworem.
W kolejnym fragmencie ze streama Wardęga tłumaczy się z wątku pomylonych słów, o czym Gonciarz również wspomniał w swoim filmie.
Ja się pomyliłem, czytając screena i nie przeczytałem na głos słowa osobno. Sylwek to usłyszał, nadinterpretował to w drugą stronę i z osobnej masturbacji zrobiono wzajemną masturbację. Stąd wynika moja pewność siebie co do swego na wizji, bo ja po prostu nie rozumiałem, skąd on to wziął.
O, tutaj to wam pokażę, nie? Bo tutaj widać czarno na białym, jak Gonciarz z premedytacją manipuluje. Co powiedział Wardęga? Bo Gonciarz tam się oburzył, że ja powiedziałem i on tam wyśmiewał mnie, nie? Że haha, debil Wardęga nie zrozumiał.
Mnie molestował.
Wprost przyznaje, że to ona zaproponowała no tą wzajemną masturbację, że jedno patrzy na drugiego.
Wzajemną masturbację i od razu się poprawiam. W sensie jedno patrzy na drugiego. Tylko że Gonciarz się wtedy zaśmiał. No ale to mógł sobie odtworzyć to i zobaczyć, że ja to sprostowałem, nie? A tam on wyśmiewa, że w ogóle słowo masturbacja to oznacza, że robisz sobie dobrze, a nie drugiej osobie, nie? I tutaj jeszcze wcześniej też to powiedziałem wyraźnie, o co chodzi.
Proponuje mu, ona mu proponuje, tak wynika z tej wiadomości. Nie bzykajmy się, tylko się pomasturbujmy. Ty będziesz się masturbował, patrzyła na ciebie, a ja się będę masturbował, ty będziesz patrzył na mnie.
I widzicie, ja tutaj dokładnie wyjaśniam, a on wyciął z tego wszystkiego, nie? Z tego, że ja mówię, jedno robiło sobie dobrze, drugie robiło sobie dobrze, nie? Wyciął tylko słowo wzajemna i ułożył cały film, haha, Wardęga debil, nie zrozumiał, to nawet i dał później jakąś feministkę, to nawet ta feministka zrozumiała, a Wardęga nie zrozumiał. No jak można z jednego zdania, gdzie tam jest tylko przecinek, wyciąć tylko słowo wzajemna i zrobić o tym cały fragment odcinka, nie? Straszliwy manipulant jest z niego. I ja mu to napisałem, nie? To on i mu pokazuję, i zobacz, nakłamałeś. To on coś tam, no może tak, nie? I z nim jest taka gadka na Facebooku. Uważam, że to jest chory człowiek. To jest naprawdę chory człowiek.
Na koniec zostawiłam najcięższy wątek, czyli przebieg tej całej sytuacji i dywagację, kto tak naprawdę był winny. Zacznę jednak od fragmentu filmu Krzysztofa, który na tyle zbulwersował Wardęgę, że ponownie oskarżył Krzysztofa o manipulację.
Wielki influencer Sylwester Wardęga wyciąga tę prywatną wiadomość Anieli w sytuacji, kiedy ta jest w poważnej, ważnej dla siebie sytuacji życiowej, rozmawiając o przemocy seksualnej, żeby zdyskredytować jej wiarygodność. No przecież jaką
Poważna sytuacja związana z przemocą seksualną. Typiara przyszła, zabawiała się i zrobiła loda chłopakowi Kasi. Dopiero po jakimś czasie uznała, że on ją molestował. Natomiast w tych wiadomościach jest tak. On chciał mnie lizać. On chciał mnie lizać. Ja lizałam jego, czyli on chciał, ona mu nie pozwoliła. Czyli miała kontrolę. Mogła powiedzieć nie. Nie pozwoliła mu. Ona lizała go, czyli zrobiła mu loda. On chciał coś więcej, czyli chciał seksu i ona powiedziała, że nie i że będą się po prostu masturbować, ona będzie sama i on sam, nie? Czyli znowu miała kontrolę. Czyli jak to wygląda? Raz masz kontrolę, raz nie masz, raz masz, a po kilku tygodniach czy tam dniach mówisz, dobra, zmiana zdania, jednak to nie był mój błąd, w sumie to on mnie zmolestował. No tak kurwa nie może być, nie? Że dziewczyna... Okej, chłop odjebał, bo zdradził swoją dziewczynę. Natomiast nie możemy dopuszczać, żeby był taki świat i takie piekło mężczyzn, że dziewczyna najpierw mówi koleżance, okej, no zabawiałam się z twoim tam facetem, no mega lipa, chciałem ci powiedzieć, bo mam wyrzuty sumienia.
A jak się okazuje, że Kasia ją odtrąca, to o, zmiana narracji, wiesz co, on mnie jednak zmolestował, jak ty mnie możesz odrzucać, bądźmy dalej przyjaciółkami. No nie może być tak, że dziewczyna zmienia narrację i nagle uznaje, bo tak jej będzie wygodniej, że jej się stała jakaś krzywda.
No i idąc dalej tym wątkiem,
Wszyscy jakby kumają, że ona nie jest poszkodowana, ale Gonciarz twardo, ona jest poszkodowana. Ona miała ciężki czas. No to się nazywa wyrzuty sumienia. Dla mnie to jest niepojęte, nie?
teraz fragment dla odważnych z technicznym opisem sytuacji. Nie powinnam chyba w ten sposób mówić, ale to taka reakcja obronna na zażenowanie, które mi towarzyszy.
I zobaczcie, ja lizałam jego. Ja jebie, ciężko mi tu pisać. No w sensie, że próbował mnie lizać tam, ja lizałam jego. Tutaj próbował mnie lizać tam. Czyli to pokazuje, że on próbował, ale ona nie wyraziła zgody, żeby on ją lizał. Ona sobie polizała jego, on wyraził zgodę. A później próbował iść dalej, to go powstrzymała. Czyli to pokazuje tak, że tutaj ona miała kontrolę, nie pozwoliła mu. Tutaj też mu nie pozwoliła. A na koniec wychodzi i mówi, a on mnie zmolestował, zmusił mnie. Gdzie kurwa? Przecież tutaj pokazujesz, że on czegoś chciał, to mu nie pozwoliłaś. Tutaj czegoś chciał, nie pozwoliłaś, a tutaj sobie polizałaś, k***aska. Gdzie tu jest molestowanie? Miałaś decyzyjność. Tu miałaś decyzyjność, tutaj też miałaś decyzyjność, a tutaj uznałaś, nie, w sumie to nie miałam tutaj decyzyjności. Durne, no kurwa, to jest niepojęte, nie? To jest niepojęte dla mnie.
No i jeszcze Wardęga o piekle mężczyzn.
Tak, to jest piekło mężczyzn, nie? <clears throat> I wyobraźcie sobie, tamten chłopak, okej, tamten chłopak być może jest kawałem skurwysyna. Nie mam pojęcia. Natomiast on kurwa siedzi i Gonciarz o nim nawia codziennie jakieś storki, ta Aniela na cała Polska gada, że on niby kogoś zmolestował. Ale wiecie, ale poczekajcie, poczekajcie. Na pewno w Perseuszu 40 będzie więcej dowodów.
Na koniec mamy jeszcze taki podsumowujący fragment wypowiedzi Wardęgi.
I właśnie, a najbardziej p***ane jest, że Gonciarz nie wyciągnął lekcji. Wtedy on ma pretensje, że ludzie wierzyli tym dziewczynom, mimo że były jakieś screeny, nie? Były te screeny zmanipulowane, wyjęte z kontekstu, ale Gonciarz mimo wszystko, no, kurwa, no ma trochę pewnie żalu, że ludzie w to wierzyli. Natomiast on sam, screeny to wręcz przeczą historii tej Anieli, ale on sam stara się nam teraz wmówić, po tym jak pokazał, że kobiety manipulowały, to stara się swojej widowni przekazać, że ej, ale Anieli to wierzcie, ona jest inna, ona na pewno nic nie ściemnia, mimo że wszystko, wszystko krzyczy i przeczy. Czyli te wiadomości do Kasi przeczą, gdzie pokazuje, że no dobra, on chciał mnie lizać, no ale nie pozwoliłam, chciał czegoś więcej, nie pozwoliłam, czyli pokazuje, miałaś pełną kontrolę, gdy nie miałaś na coś ochoty, to nie pozwalałaś. Bo piszesz wprost, on chciał, ja nie chciałam, więc nie było.
Przykre, przykre sprawa. Mam nadzieję, że Gonciarz się obudzi, ale szczerze, kompletnie w to nie wierzę. Po rozmowach z nim uważam, że to jest świr. Po tych rozmowach z dwóch ostatnich dni, z wczoraj i z przedwczoraj, uważam, że to jest kurwa świr.
Dotarliśmy do końca, więc żeby trochę odetchnąć, jeszcze mała wymiana zdań między Wardęgą a Anielą.
W ogóle ja bym się chciał z Anielą spotkać w sądzie, bo oni tam świrują, więc Aniela, mówię tutaj na 22 tysiące osób, jesteś potworną manipulantką i zaburzoną dziewuchą. Możesz mnie za to pozwać, jeżeli się nie zgadzasz, udowodnię to w sądzie. I bezczelną kłamczuchą, bo na mój temat straszliwie nakłamałaś i to akurat mogę bez problemu udowodnić.
W chwili, w której nagrywam ten film, Gonciarz się jeszcze nie wypowiedział, albo inaczej, wypowiedział, tylko nie w temacie. Wrzuca storki dotyczące innych wątków Perseusza. Wardędze odpowiedziała natomiast Aniela.
Sylwestrze. Ludzie mogą się też spotkać na przykład na kawę. Więc jeżeli się chcesz spotkać, możemy się normalnie spotkać, nie musimy się od razu spotykać w sądzie. Rozumiem, że jakby masz tego typu doświadczenia, ale naprawdę rozmowa też dużo pomaga w życiu. Nie czuję się urażona twoją opinią, dlatego że nie znasz danych tej historii, więc jakby rozumiem, że możesz ją po prostu oceniać po swojemu i masz do tego pełne prawo. Jakby ja nie będę się obrażać za to, że masz jakąś opinię i pozywać się, no kurwa, jakby w jakim świecie żyjemy, że to już naprawdę do czego dochodzi. Myślę, Sylwester, że spędzasz po prostu <laughs> dużo czasu w internecie i nie kumasz, że jakby są też normalni ludzie, normalne znajomości, że można komuś ufać, że można być wobec kogoś lojalnym, że nie trzeba kogoś nagrywać, że jakby, no nie wiem, życie jest i że no.
No i to by było na tyle, choć niemal pewne jest, że ta historia będzie miała swój dalszy ciąg. Do tej pory pojawiające się na YouTubie opinie w tej sprawie były bardzo ostrożne. Nie ma się zresztą co dziwić, biorąc pod uwagę całą historię Gonciarza. W tym kontekście opinia Sylwestra jest naprawdę bezpośrednia i dosadna. Czy prawdziwa? To się zapewne niebawem okaże. A ty co o tym wszystkim myślisz? Kto twoim zdaniem ma rację? Daj znać w komentarzu. A jeśli podobał Ci się ten film, zostaw proszę koniecznie suba. Dopiero zaczynam i każda nowa subskrypcja jest dla mnie ogromną motywacją do dalszej pracy. Tu kończy się dzisiejsza analiza. Kolejna już niebawem na tym kanale. Trzymaj się i nie klikaj w byle co. Do następnej rozkminy.